G L X jeden pięć P. A wiecie, co to znaczy? System Porsche.
Siemacie, z tej strony Bassdriver. Dziś test grata, którego pewnie widzieliście już u Złomnika, ale u niego było więcej teorii i rysu historycznego. U mnie za to będzie więcej praktyki i subiektywnych, krzywdzących, niepopartych niczym opinii. Ale najpierw jednak odrobina historii. Przez pierwsze trzydzieści lat istnienia Seat tłukł w zasadzie Fiaty na wewnętrzny rynek. Czasami były lekko zrestylizowane jak tysiąc czterysta trzydzieści, z rzadka pojawiały się też własne modele jak sto trzydzieści trzy, poza Hiszpanią sprzedawanej głównie jako Fiat, czy tysiąc dwieście Bocanegra, ale pod spodem i tak były fiatowskie bebechy. Wszystko wzięło i rypło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, gdy Fiat rozstał się z Seatem. Włosi, zabierając swoje zabawki, zażądali, żeby Seaty nie przypominały za bardzo Fiatów. Dotychczasowa mechanika została, bo Hiszpanie i tak już ją tłukli, ale wygląd miał się zmienić. I tu właśnie wjechała Ronda. Seat Ronda, piękny jak Gioconda, gnije niczym Honda, co jest szybsza niż wygląda. Ronda to nie wóz Jamesa Bonda, to nie Pagani Zonda, ani kosmiczna sonda. Seat Ronda, pytacie co mi onda, śmieszniejszy od wielbłąda i głupi niczym Fronda. Ronda, nikt jej nie pożąda, lecz każdy się ogląda, gdy tnę ulicą chląda. Seat Ronda był w zasadzie Fiatem Ritmo, tyle że przestylizowanym przez firmę Rayton Fissore, znaną przynajmniej przez świrów z robienia suwów premium, zanim to było modne. Inna rzecz, że owa stylistyka, bardzo udana zresztą, trochę zabolała Włochów, gdyż nieco za mocno przypominała lift Ritmo, z którym dopiero mieli zamiar wjechać. Poszli z tym do sądu, oczywiście przekrzykując się i wymachując rękami, ponieważ Italia. Sędzia spojrzał na przedstawiony przez Hiszpanów samochód, na którym zaznaczone były różnice i ku rozpaczy makaroniarzy orzekł, że to inny wóz. Trochę jak Opel, który koło stu lat temu zerżnął któryś model z Citroena, a sędzia stwierdził, że nie, bo przecież widać, że Citroen jest żółty, a Opel zielony. Tak czy inaczej Hiszpanie zyskali prawo do swobodnego tłuczenia swojej rondy i sprzedawania jej w Europie. Pod spodem mamy płytę podłogową z Ritmo. Takie samo jest również zawieszenie z poprzecznym resorem piórowym z tyłu. Na bazie tej płyty Fiat i Seat zrobiły później konkurujące ze sobą nudne sedany. Fiat zaprezentował Regatę, a Seat Malagę. Mmm, Malaga, moje ulubione lody. W środku jest prostokątnie. Na ciekawie zaprojektowanej desce rozdzielczej dominują osiemdziesiątowe kanty. Jedynym okrągłym elementem wydaje się kierownica, ale nawet ona ma kwadratowy środek. osiemdziesiątowe są również przyjemne welurowe boczki drzwi.
Siedzenia, przynajmniej w wersji Special Edition, też są wykończone welurem dopasowanym kolorystycznie do lakieru. Miejsca jest wystarczająco dużo, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Można usiąść za samym sobą bez konieczności amputacji nóg. Za kierownicą siedzi się zupełnie nieźle, nie trzeba tu podkulać nóg, co było standardem w starszych Fiatach. Brakuje jedynie podpórki pod lewą stopę. Wskaźniki są czytelne, natomiast konsola środkowa to już pełen kanciasty osiemdziesiąty. Mamy tu prostokątne przyciski, w tym włącznik świateł awaryjnych, tylnej wycieraczki i spryskiwacza oraz guziczki do podnoszenia szyb. W połowie lat osiemdziesiątych elektrycznie podnoszone szyby niezły wypas w tej klasie. Są też dwa fejki, czyli już jeden klocek ublogo idzie do kosza. Niżej bardzo oldschoolowe sterowanie nawiewami i niefabryczne radyjko.
Interference Absorption Circuit. Ciekawe, jak to będzie po hiszpańsku.
Dźwignia zmiany biegów ma dość charakterystyczny kształt, który mógłby spodobać się niektórym paniom. Niektórym panom pewnie też. Jest popiołka pełniąca obecnie rolę schowka na moniaki, jest spory, zamykany magnetycznie schowek przed pasażerem, czyli da się trzymać niepotrzebne szpeja. Bardzo podoba mi się oświetlenie wnętrza z niestety niedziałającą lampką do czytania. Niestety, montaż podoba mi się dużo mniej. Deska rozdzielcza niby jest dopasowana kształtem do boczków drzwi, ale mamy tu wyraźny uskok. Ramka zegarów i sam zestaw wskaźników obluzowały się i swobodnie latają. Całość została na prędce sklecona z plastików, które można określić mianem haniebnych. Na zewnątrz też jest śmiesznie, choćby prawe lusterko z aktywną aerodynamiką. Elementy są pasowane stopami, z czego jedna musiała być szpotawa, a druga cukrzycowa. Spoiler wygląda na nadtopiony, a po środku zabrakło wycieraczki, choć włącznik jest. Spryskiwacz też gdzieś zniknął. Wersja Special Edition ma bardzo fajnie wyglądające czarne listwy na progach i nadkolach, świetnie pasujące do sylwetki rondy. Niestety pod nimi zazwyczaj w najlepsze trwają procesy gnilne. Tu jeszcze nie jest najgorzej, ale generalnie rondy wybiło prawie co do sztuki. Bagażnik rondy nie jest najgorszy, ale bas niestety tutaj nie wejdzie. Kufer jest zwyczajnie za wąski. Obrzyn albo gitarka jasne, ale basiwo z główką pozostaje wozić na kanapie albo składać oparcie, niestety niedzielone. A pod maską wiadomo.
Sistema Porsche.
Tak naprawdę nigdzie nie znalazłem informacji, na czym konkretnie ten system Porsche polegał. Wiadomo jedynie, że niemiecki producent pomógł opracować niektóre komponenty silnika i skrzyni biegów. Tutaj mamy półtora litrową wersję o mocy osiemdziesięciu sześciu koni i momencie stu szesnastu niutonometrów. Warto zwrócić uwagę, jak dużo wolnego miejsca jest pod maską rondy, choć ten największy pusty fragment jest przeznaczony na koło zapasowe. Pozostaje jeszcze sprawdzić, jak ten system Porsche napędza rondę. Nie tylko na rondach.
Uchwyt na telefon nie bardzo chce dziś ze mną współpracować, dlatego nagrywamy dzisiaj w taki sposób.
Jak się zatem jeździ takim Seatem? Otóż rondą jeździ się dosyć okropnie. Jest jednocześnie twarda i miękka. Twarda okazuje się na wybojach, nie przesadnie twarda. Przednie zawieszenie jest, no powiedzmy, w miarę komfortowe, tylne za to na poprzecznym resorze podskakuje na wybojach. Mamy zatem samochód, który co prawda nie resoruje zbyt dobrze, za to bardzo przechyla się w zakrętach. Na szczęście są też plusy, na przykład sprzęgło. To jest coś, na co zawsze zwracam pewną uwagę, dlatego że drażnią mnie samochody, w których ze sprzęgłem trzeba walczyć. Tutaj natomiast nie ma takiej konieczności. Sprzęgło chodzi bardzo łatwo, miękko, leciutko, praktycznie jak w nowym aucie. Całkiem przyzwoicie działa również układ kierowniczy. Nie ma tutaj oczywiście wspomagania, ale czuć to jedynie na postoju. Gdy jedziemy, czy choćby nawet toczymy się, kierownica chodzi naprawdę leciutko. Duży plus. A skoro już jesteśmy przy układzie kierowniczym, no warto chyba wspomnieć o zwrotności, która jest przeciętna, czyli, czyli tak naprawdę nie za bardzo jest o czym wspominać. Ale manewruje się nieźle. Po pierwsze właśnie ze względu na dość lekko działający układ kierowniczy, a po drugie ze względu oczywiście na świetną widoczność, ale to jest norma wśród samochodów z lat osiemdziesiątych. Kolejnym zagadnieniem jest dynamika. Wszak mamy tutaj półtora litrowy silnik System Porsche. Czy czuć zatem ten system Porsche? No nie bardzo. Czuć, że auto jest bardzo lekkie, okej. Natomiast dynamika silnika, no, lubi obroty. Lubi, gdy troszeczkę się go przyciśnie, ale jakoś szczególnie szybki ten samochód nie jest. Owszem, tak jak można się spodziewać po południowych konstrukcjach, mamy tutaj poczucie, że jedziemy szybciej niż w rzeczywistości, ale realna dynamika jest, rzekłbym, dosyć przeciętna. Wypadałoby wspomnieć również coś o hamulcach, ale nie wiem, jaki sens ma mówienie o czymś, czego nie ma. Czyli w sumie całe szczęście, że ten samochód nie jest za szybki. Są tu również takie smaczki, jak na przykład wycieraczki, które czyszczą tak trzy czwarte przedniej szyby, śmiechu warte. A konkretnie chodzi o to, że wycieraczka po lewej stronie zostawia tak jakieś trzydzieści czterdzieści centymetrów niewytartego, ładnie zanieczyszczonego, mokrego szkła. Można by oczywiście zastanowić się, czy w takim razie nie warto by zamontować dłuższych piór. Otóż niby można, ale wtedy w górnej pozycji wycieraczki wystawałyby ponad górną linię szyby. Mega dobrze opracowane. Oczywiście warto tutaj wspomnieć o wszelkich atrakcjach związanych z tym, że jest to grat.
Na przykład, gdy silnik się nagrzeje, z nadmuchów dmucha tylko ciepłe powietrze i to bardzo ciepłe, a temperatura w ostatnich dniach jest, no taka, rzekłbym, bardziej letnia niż jesienna. Oczywiście mamy bardzo atrakcyjny aromat spalin w kabinie oraz wspaniale rezonującą i tłukącą się na wszystkich wybojach deskę rozdzielczą. Niedziałający obrotomierz to, to jest szczegół, który można zupełnie pominąć, bo bez obrotomierza da się przecież jeździć. Ja jeździłem przez wiele lat i nie narzekałem. Czyli reasumując, mamy tutaj samochód, który przeciętnie resoruje, nie najlepiej prowadzi się w zakrętach, jest nieszczególnie szybki i bardzo nędznie wykonany. Ale za to możemy powiedzieć, że jeździmy czymś zupełnie innym niż wszyscy pozostali. No chyba że ktoś ze znajomych ma Fiata Ritmo, ale to już osobna historia. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że mimo tych wad tym samochodem w zasadzie jeździ się normalnie. Poza faktem, że, że jest to Seat Ronda i tyle. No i poza dosyć ciekawie zaprojektowaną deską rozdzielczą i interesującą historią modelu, nie ma w tym aucie niczego na tyle ciekawego i nietypowego, żeby można było mieć frajdę z upalania tego sprzętu jako takiego, powiedzmy, weekendowo-sezonowego grata. Ale i tak jest lepszy niż sto dwadzieścia pięć P. No i jeszcze jedna ważna rzecz. To jest Seat Ronda. Pora zatem sprawdzić, czy da się nim jeździć po rondach. Rondo Powstania Węgierskiego pięćdziesiątego szóstego roku. Rondo Bratanków. Czerwone korale. Rondo Ferenca Kerestesza Fischera.
I to tyle na dziś. Ogromne podziękowania dla adminów stron Warszawa Inaczej i Wrosty Ściany Wschodniej za użyczenie rondy. Tymczasem wbijajcie na mojego fejsa, Instagrama i stronę w w w kropka bassdriver kropka p l. Do najbliższego.